Żeby stwierdzić, czy ktoś jest pijany, to trzeba dać alkomat, prawda?
Panie prezesie, jak nastrój przed barażami? Estonia, potem albo Walia, albo Finlandia, zobaczymy.
Tak jest, jeszcze chwilę mamy, ale nastroje już czym bliżej meczu, to na pewno napięcie wszędzie wzrasta i, i w sztabie szkoleniowym, i wśród zawodników. No ale poczekajmy jeszcze chwilę, ponieważ niektórzy zawodnicy dochodzą do siebie i oby tylko kontuzje nas ominęły.
A u pana jak to wygląda? Mówi pan o sztabie, mówi pan o zawodnikach, a o prezesie pan nic nie mówi.
No tak samo powiedziałem, że i u nas też to napięcie na pewno czym bliżej meczu to będzie wyższe.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, jak pan się odnosi do krytyki, jaka spada na P Z P N w ostatnim czasie, bo było dużo afer, było dużo ataków na P Z P N i, i generalnie złej atmosfery wokół, wokół związku.
Ja wiem, ale ta atmosfera nie jest niczym potwierdzona, także gdyby była potwierdzona, to na pewno bym się czymś tłumaczył, a tutaj, tak jak powiedziałem, była jakaś afera boiskowa, że prawdopodobnie gdzieś tam byliśmy w Andorze, jak nawet na tym treningu nas nie było, bo każdy trening jest udokumentowany, jest monitorowany, mamy, mamy te wszystkie rzeczy w P Z P N i można łatwo sprawdzić, ja mogę udowodnić.
A jak pan się odniesie do tego, że wokół P Z P N-u słowo wódka jest odmieniane przez absolutnie wszystkie przypadki w ostatnim czasie?
No trudno mi na to reagować, no każdy reaguje tak, jak uważa. Ja, ja nie przyjmuję tej krytyki, bo żeby stwierdzić, czy ktoś jest pijany, to trzeba dać alkomat, prawda? Jak pan prowadzi samochód, po czym może policja stwierdzić? Po tym, jak panu poda alkomat. No tutaj wiemy, że można różne rzeczy pisać, tylko to są rzeczy niesprawdzone i ja mam na to dowody.
Panie prezesie, Robert Lewandowski powiedział, że Michał Probierz wzniecił w nim iskrę ponownie do gry w kadrze. Jak pan skomentuje te słowa?
No bardzo pozytywne. Jeśli...
Zgadza się pan z tym, że Michał Probierz wniósł świeżość?
No ja nie wiem, jak, jak tam...
Jako prezes, jako przełożony.
Tak mnie to cieszy, taka informacja, ale nie byłem przy rozmowie, ale skoro Robert tak powiedział, to, to tylko może cieszyć.
Panie prezesie, nie obawia się pan tego, że mm, no, zawsze musi być wkalkulowany zły wynik, prawda? Nie obawia się pan tego, że po ewentualnym złym wyniku w meczu z Estonią, czy też od w ogóle odpadnięciu z baraży, absolutne trzęsienie ziemi będzie wokół P Z P N, no bo, bo tak będzie.
No, zawsze będzie, jak nie ma wyniku, to jest trzęsienie, z tym, że my jako federacja, jako Polski Związek Piłki Nożnej wszystko zrobimy, żeby nasi piłkarze mieli wszystkie dobre warunki, stworzymy takie, żeby e, mogli rozegrać te, te mecze barażowe i jesteśmy na to już przygotowani.
Jest pan absolutnie pewny, że awansujemy na Euro?
Jestem pewny.
To jeszcze ostatnie pytanie może dotyczące trenera, bo nie ma tutaj wśród nominowanych na tej gali e, selekcjonera reprezentacji Polski. No ciężko by raczej o tą nominację było, ale myśli pan, że ten następny rok będzie ktoś zmieni i to będzie Michał Probierz, który tutaj będzie musiał być nominowany?
Chciałbym, żeby Michał wygrał, a nie nominowany był i życzmy tego Michałowi i naszej całej reprezentacji.